Łowca mebli stylowych pokazuje łupy. Dzień dobry, moi drodzy. Od wielu lat zajmuję się sprowadzaniem mebli z zachodu Europy, głównie z Francji i Belgii. Sprzedaję tylko przez internet. Zapraszam na moje aukcje, gdzie szczegółowo opisany jest darmowy sposób dostawy i przygotowania mebli. Sprzedam mebel po renowacji odświeżeniu, witryna C sto trzydzieści osiem. Cena po renowacji tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, odjąć czterysta, czyli tylko dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Płatne przy odbiorze. Opcja korekty koloru dopłata. Opcja przemalowania na inny kolor dopłata. Przebudowa wnętrza również dopłata. Zdjęcia i film wykonane przed renowacją odświeżeniem. W trakcie renowacji zostaną usunięte wszelkie mankamenty. Renowacja będzie polegała na przeszlifowaniu drewna, wybarwieniu, pomalowaniu półmatowym lakierem, ewentualnie natarcie olejem lub woskiem do mebli. Wstrzymam się jednak z tą renowacją aż do momentu zamówienia mebla. Może kupujący będzie miał inną wizję wykończenia. Mebel w stylu Chippendale kupiony we Francji. Na pewno Chippendalesi tańczyli w tamtych czasach przy takich meblach? Datuję mebel na drugą połowę dwudziestego wieku. Oryginalne okucia mosiężne. Na uwagę zasługuje ręczna snycerka w ornamenty roślinne nawiązujące do rokoka. Z orzecha są nogi, ranty, rzeźby. Blaty fornirowane naturalnym orzechem na deszczułkach drewnianych oklejonych obłogiem, tak zwana płyta stolarska. Szlachetny orzech cechuje się zdecydowanym rysunkiem słoi drewna. Charakterystyczna dla orzecha jest dwubarwność słoi, jasnych i ciemnych. W podstawie można schować cięższą zastawę, natomiast górna część witryny, szczególnie reprezentatywna, nadaje się na ekspozycję zastawy szklanej, ale i nie tylko. Kiedyś dla kolekcjonera krótkiej białej broni zamontowałem podświetlenie jego ekspozycji, montując lampki od góry i boków, a także specjalne listwy ledowe przyklejane z boków szklanych półek, dających wrażenie rozświetlonych tafli szkła. Szklane boki i szklane półki dają efekt przestrzeni.
Mebel rozkładany na dwie części do transportu i łatwy do montażu. Umożliwia to wnoszenie w mniej dostępne miejsca. Wymiary po zewnętrznych częściach w centymetrach. Podstawa. Głębokość czterdzieści siedem, wysokość siedemdziesiąt jeden, szerokość sto czterdzieści osiem. Półka, głębokość trzydzieści siedem i pół, szerokość pięćdziesiąt jeden i pół, nad półką trzynaście i pół, pod półką czternaście i pół. Nadstawka, głębokość trzydzieści pięć, wysokość sto sześć i pół, szerokość sto dwadzieścia pięć, półka szklana, głębokość dwadzieścia sześć, szerokość sto jedenaście. Wysokość między półkami regulowana dowolnie. Wysokość całości sto siedemdziesiąt siedem i pół. Szuflada w środku. Głębokość trzydzieści osiem, szerokość dwadzieścia osiem i pół, wysokość dziewięć. Zapraszam do kupna i kontaktu. Stan bardzo dobry. Duża oszczędność na kosztach związanych z renowacją. Mebel sto procent drewniany, mebel stabilny, zamki okucia działają, nie ma drewnojadów ani nieprzyjemnych zapachów. Odświeżenie różni się tylko tym od renowacji, że nie jest prowadzona szczegółowa dokumentacja przeprowadzonych zabiegów. Czasami użyte są współczesne, lepsze materiały. Mebel przejdzie fachową, gruntowną renowację, odświeżenie i jest w bardzo dobrym stanie, konstrukcyjnie jak i wizualnym. Drewno zachowane jest w bardzo dobrym stanie. Konstrukcja mebla jest sztywna i stabilna. Wszystkie meble są naprawione stolarsko-mechanicznie.
Na koniec kilka propozycji, jak można podrasować meble. W tej chwili to tylko takie zdjęcia, ale w miarę wolnego czasu na pewno nagram filmiki, jak podrasować, przebudować meble i ze zwykłych zrobić super meble. Dowóz gratis po mojej trasie Kielce, Warszawa, Górny Śląsk, Dolny Śląsk, Łódzkie, Poznańskie. W inne miejsca pobieram opłaty tylko za paliwo, jakie spali samochód. Jeżeli się podobało, daj nam łapkę w górę. Chcesz zobaczyć następne filmy? Zasubskrybuj mój kanał i pamiętaj o tym, żeby zaznaczyć dzwoneczek, wtedy będą przychodziły powiadomienia. Pytania proszę pisać w komentarzach pod filmem. Pod filmem link do naszej strony firmowej na Facebooku.